Cześć kochani, witam się z Wami w piątkowy, jesienny, ale bardzo słoneczny poranek. Kochani, ja sobie teraz y, siedzę na swoim tarasie, popijam swoją kawę, którą przed chwilą zakupiłam y, i postanowiłam się do Was odezwać, ponieważ y, chcę się z Wami czymś podzielić. Kochani, niestety zawsze tak jest we vlogach, że kiedy rozpuszczam włosy, to postanawiam z nimi coś robić podczas nagrywania, więc muszę trzymać ręce z daleka. Kochani, niestety moja rwa kulszowa nie ustępuje. Ból ten out of ten, dziesięć na dziesięć i kochani, zrobiłam kolejny zastrzyk z kortyzonu. Starałam się zrobić wszystko, żeby mi się poprawiło, natomiast pewne kwestie są od nas niezależne i wyobraźcie sobie, że postanowiłam, że ze względu na moje zdrowie zawieszę działalność. Kochani, wczoraj skończyłam projekt i z ciężkim sercem postanowiłam, że wrócę do pracy biurowej. Kochani, wracam do korporacji. W tamtym tygodniu w piątek miałam rozmowę kwalifikacyjną. W środę się dowiedziałam, że dostałam pracę i kochani, podpisałam kontrakt i zaczynam w poniedziałek piętnastego, piętnastego kwietnia. Praca od dziewiątej do piątej, stricte korpo, finanse. Także oficjalnie piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, moi drodzy, wracam do więzienia. Od dziewiątej do piątej mnie nie będzie. Postaram się oczywiście wciąż do Was nagrywać. Kochani, ja dzisiaj muszę pojechać jeszcze do lekarza, bo to jest dzisiaj ostatni taki dzień organizacyjny, ponieważ kiedy zacznę pracę, nie będę miała na to totalnie czasu, ani tej swobody, którą mi dawała y, praca sama dla siebie, prawda?
E, dlatego muszę jeszcze pozałatwiać wiele spraw, ale też, kochani, ja nie mam stylówek ani takich outfitów stricte biurowych, ponieważ ja przez ostatnie kilka lat e, pracowałam dla siebie, kochani, chodziłam głównie w leginsach <laughs> bądź w dresach i, i zwykłym t-shircie, także chciałam Was jeszcze zabrać już po lekarzu do H and M-u, do H i M-u, tutaj w centrum handlowym już dobrze Wam znanym, który nazywa się Westfield. I tam, moi drodzy, chciałam skompletować kilka takich stylówek tutaj do, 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 do nowej pracy, tak żebym spokojnie mogła spać w przyszłym tygodniu. Wiecie, ten mój perfekcjonizm jest taki bardzo selektywny, że ja z reguły nie mogę zasnąć, kiedy nie wiem na przykład, co mam jutro ubrać do pracy, czy kiedy mój lunchbox nie jest gotowy. A y, z reguły w życiu jestem bardzo chaotyczna, czyli nie wiem, jak to działa. Tutaj chodzi chyba bardzo o to moje A D H D. Y, Także, moi drodzy, pomyślałam, że zabiorę Was ze sobą, zobaczycie sobie, jakie są sklep, y, ceny odzieży tutaj w H i M-ie w Australii. Ja bardzo lubię sieciówki, tak jak zresztą wiecie już, z reguły, kochani, ubieram się w Zarze, natomiast Zara jest bardzo daleko od mojego domu. Nie chce mi się tam dzisiaj jechać, dlatego pomyślałam, że po lekarzu, gdzie gabinet w zasadzie mieści się w tym centrum handlowym, pójdziemy wspólnie do H i M-u i pokażę Wam moje propozycje takich stylówek do biura. U nas ten attire jest taki bardzo formal, casual, czyli można mieszać. Są dos-, można na przykład nosić spodnie jeansowe, można nosić takie eleganckie, czy tam nie wiem, czy trampki mogą być eleganckie, ale buty takie skór-, ze skórki, tak białe na przykład. Także ja będę, na pewno mam jakieś takie ubrania już w szafie, natomiast muszę kilka dokupić i później może w domu zrobię taki przegląd szafy i, i pokażę Wam takie stylówki, jak ja siebie widzę, kiedy chodzę do pracy, do biura. Także koniecznie, moi drodzy, bądźcie ze mną, pojedziemy na zakupy i zaczynamy nową pracę.
Słuchajcie, kochani, w H and M-ie można przynieść swoje ubrania i oni je, tutaj napisano, napisane jest, że oni je mogą użyć ponownie. Taki recycling dla fast paced fashion. Nie wiem, czy w Polsce też tak jest, ale uważam, że bardzo, bardzo fajny pomysł. Także jesteśmy, kochani, w australijskim H and M-ie w Sydney. Przypominam, że u nas, y, kolekcja jesienno-zimowa, kochani. Także pokażę Wam ceny ubrań. Myślę, że, y, to, co u Was już było w sklepach dostępne, y, ubiegłej zimy, jest teraz dopiero u nas. Tak jak Wam kiedyś powiedziałam, my jesteśmy sezon <clears throat> za Wami. I tutaj na przykład taka bluza z perełkami pięćdziesiąt pięć dolarów. To będzie około stu trzydziestu do stu czterdziestu złotych. Myślę, że ceny są podobne, ale nie wiem, czy są identyczne do tych w Polsce. Na przykład taki płaszczyk, marynarka, a w zasadzie marynarka. Tu osiemdziesiąt dolarów, tak ponad dwieście, dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści złotych. No to jest nawet fajne, tak do czarnych spodni. To jest sto dolarów, e, czyli prawie trzy stówy. Hmm, hmm. Ja w ogóle szukam, kochani, e, nowych takich outfitów i stylówek do biura. E, na pewno taką essentials w każdej szafie, kochani, powinna być biała koszula, także na pewno dzisiaj skupię się na, e, <laughs> znalezieniu fajnej białej koszuli. E, lubię takie oversize'owe, większe, takie puszczone po części w spodnie, a po części poza. Takie kolory, jak widzicie, zupełnie zimowe. Tu jest musztardowy, czarny. Dużo takich wełnianych, e, swetrowych kompletów. Tak jak tutaj na przykład czterdzieści pięć dolarów kosztuje taki krótki crop sweterek. I do tego można sobie dopasować spódniczkę. No fajny taki zestaw, myślę, że do biura. Te kurtki, kochani, ja wiem, ja widziałam na wielu vlogach. One były u Was hitem w poprzednim sezonie. Widzicie, do Australii też dotarły. I tutaj taka kosztuje sto dolarów w H and M-ie. To jest też około trzystu złotych.
Fajna ta bomberka. Bardzo fajna. Też do takiej spódnicy um, ołówkowej, myślę, do biura sześćdziesiąt dolarów, sto osiemdziesiąt złotych. No nie wiem, podoba mi się, może sobie wezmę. Tylko bym musiała znaleźć jasną taką off-white do, do, niej, do nich spódniczkę. Ja zawsze, wiecie co, jak y, coś kupuję, ja sobie już obmyślam w głowie te outfity i moje stylówki, do czego ewentualnie coś ubiorę. Jeżeli nie mam pomysłu, to zupełnie tego nie kupuję, bo już y, wiem z doświadczenia, że po prostu tego nie noszę. Tu bardzo ładny, elegancki płaszczyk, taki kremowy. On chyba jest tutaj z domieszką wełny i on kosztuje sto dolarów. Często właśnie rzeczy w H and M nie są wyprasowane, widzicie? Nie wiem, dlaczego tak jest. Myślę, że to jest właśnie fast pace i po prostu tutaj jest e, taki przepych ciągle, że po prostu może staff, e, personel nie ma czasu. Te bardzo fajne płaszczyki, to jest taka ala skóra zamszowa, e, osiemdziesiąt dolarów. Myślę, że bardzo fajny na tą pogodę, chociaż wciąż dzisiaj bardzo ciepło. Tu bardzo ładny taka szanelka, taka szanelka, żakiet. I tutaj jest, widzicie, pięćdziesiąt procent poliestru, y, z recyklingu. I to jest sześćdziesiąt dolarów. Myślę, że fajnie by wyglądało do takich białych, szerokich palezo spodni. No, bardzo fajny pomysł. Może też przymierzę. Najpierw sobie popatrzę, co mają. E, później skompletuję kilka outfitów, kochani, i wezmę Was do przymierzalni. Widzicie, no królują szarości, czernie. Zima, zima niestety. Tutaj mamy sekcję z akcesoriami. Taka torebka w pepitkę, czterdzieści pięć dolarów i ona jest też tekstylna. Okulary, więcej torebek, buty. Już widzicie, pojawiają się kozaki. Te botki wiem, że w Polsce też swego czasu były hitem. Widzicie, u nas wszystko jest później. Tutaj biżuteria i więcej butów tutaj letnich. Buty sportowe. Tak z ciekawości tutaj Wam powiem, na przykład te takie a la Balenciaga sześćdziesiąt pięć dolarów.
Te są bardzo fajne, bardzo lubię takie trampki. Ja w ogóle wszystko lubię takie plain, proste, wiecie? Fajne, myślę, że może do biura, do takiego garnituru też by fajnie się sprawdziły. I one kosztują czterdzieści dziewięć dolarów. Bardzo mi się podobają. Fajne jest to, że one są takie ala skórzane. Przez to wyglądają na bardziej eleganckie. I tutaj już takie typowe sportowe, chociaż te są bardzo fajne. Bardzo fajne do biura, myślę, bardzo kobiece, bardzo eleganckie. To są takie czółenka i one kosztują pięćdziesiąt pięć dolarów. Kochani, mój budżet zakupowy dzisiaj to jest czterysta dolarów, ponieważ muszę skompletować outfity do biura. E, chciałabym pięć, nie wiem, czy mi się uda za tą kwotę, ale oczywiście będę próbować i będę Wam na bieżąco pokazywać. Także koniecznie oglądajcie mnie. Przerwa na toaletę, kochani, w centrum handlowym. Zobaczcie, jest przepiękna. Tutaj, kochani, ubrania sportowe, takie stricte na siłownię. Bardzo lubię te leginsy, one są z reguły z lajkrą, oddychające. I do tego mamy takie jakby braletki sportowe. Można sobie fajnie skompletować. Jest naprawdę tego sporo. Tutaj, kochani, jest jeszcze sekcja wyprzedaży. Ubrania od trzynastu dolarów. Tutaj jeszcze z tej strony mamy H and M Home, czyli wszystko do domu. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Tutaj też wyprzedaże. Mają przepiękne kubki. Cuda. Piękny tutaj dzbanuszek. Wiecie, że u mnie w domu wszystko jest raczej czarno-białe ze złotem, także kolorowych rzeczy nie bardzo, ale lubię takie na przykład, widzicie, tutaj można zrobić, wlać wodę z cytryną bądź bazylią i ogórkiem. Fajnie. Piękne kieliszki. dziewięć dolarów za sztukę. Piękne. Tutaj więcej, kochani, H and M Home, z tym, że tu już nie ma wyprzedaży. Zobaczcie, jaki super jest ten wazon. To jest ten taki bąbelkowy. Y, można go łatwo zrobić. Wiecie co, ja kiedyś robiłam taki wazon z, ym, przyklejając takie bąbelki styropianowe i później malując go po prostu na czarno. Mogę wam kiedyś pokazać, jak to się robi. Taki, taki blog, y, D I Y, y, zrób to sam. I tutaj, kochani, tekstylia, pokrowce na poduszki, więcej wyprzedaży.
Piękny wazon tutaj, bardzo fajny ten nieregularny kształt. dwanaście dolarów, bardzo dobra cena, może kupię. Te są też bardzo fajne. Ja wszystko lubię, takie widzicie, nie, nieregularne kształty. Bardzo podoba mi się tutaj H and M Home. Jak widzicie, jest ogromny w zasadzie. Jest, myślę, że porówno część dla kobiet i część dla domu. E, zajmuje tutaj ogromną powierzchnię tutaj tego sklepu. I tutaj przypominam, że on się mieści w galerii, która nazywa się Westfield. Zobaczcie, propozycja pięknie nakrytego stołu. Bardzo lubię takie inspiracje. Można sobie osobno skompletować. W H and M też są bardzo fajne piżamki. Takie zimowe, widzicie tutaj komplet, spodnie z górą, w zasadzie pięćdziesiąt pięć dolarów. Bielizna, ja bardzo często właśnie, kochani, kupuję bieliznę w H and M-ie, często z wyprzedaży, zimowe piżamki i tu więcej, więcej bielizny. Rewelacja. Dobrze, kochani, ja już mniej więcej wiem, co chcę przymierzyć. Teraz to po prostu sobie zbiorę i zabieram Was do przymierzalni. Kochani, jestem w przymierzalni w H and M-ie, ale, y, chciałam Wam pokazać, co kupiłam, y, w T K Maxxie jeszcze wcześniej. Tak jak mówię, haul jest w H and M, natomiast w T K Maxxie, kochani, kupiłam przepiękną torebkę do biura. Y, taką, która pomieści rozmiar A cztery i myślę, że tutaj też zmieści mi się laptop. I ona dodatkowo w środku ma taką fajną jakby saszetkę, tutaj można nawet na kosmetyki. I ona jest firmy, e, Rachel Zoe. E, to jest, e, oscarowa stylistka, e, amerykańska z Los Angeles, z Nowego Jorku, taka moja, powiedzmy, ikona stylu. Także jestem bardzo zadowolona. I tutaj na poniedziałek do biura kupiłam sobie różową sukienkę. E, chyba wam przymierzę. Natomiast z H and M-u wybrałam buty, które będą moją taką podstawą. Ja mam podobne w domu, dlatego sobie wzięłam beret i okulary, kochani. I teraz z takich basicowych rzeczy, które zawsze mierzę, taką moją podstawą jest zwykły biały t-shirt.
Do niego, kochani, wybrałam takie spodnie w igiełkę. Takie palezo dość szerokie. I zobaczcie to, do tego taką bomberkę. Myślę, że to będzie bardzo fajnie współgrać. Te spodnie, zwykły biały t-shirt, bomberka, te trampki, ta torebka i jeszcze do tego, kochani, okulary i beret. Drugą propozycją tutaj, którą skompletuję z tych samych podstaw, czyli koszulka, spodnie w igiełkę. Tu, kochani, wybrałam żakiet oversize'owy, który jest w tej chwili na promocji, kochani, z siedemdziesięciu dolarów na trzydzieści sześć, czyli mam nadzieję, że będzie dobry. Tu mam swoją tonację, trzymam w kolorze beżu, białego, kremu. I teraz, kochani, po drugiej stronie, myślę, że takim niezbędnikiem chyba w każdej szafie są fajnie dobrane dżinsy. I u nas do biura w piątki jest tak zwany casual Friday, czyli możemy przychodzić w dżinsach. Czyli ja sobie te przymierzę. Do tego wzięłam dużą oversize'ową białą koszulę. Takich koszul nigdy za wiele, a wiecie, że ja kocham biały i bardzo kocham białe koszule i ona kosztuje tylko trzydzieści pięć dolarów. I do tego sobie, kochani, wzięłam taki cukierkowy, różowy żakiet. Tak myślę, żeby przełamać. Bardzo lubię połączenie w ogóle dżinsu, białego i różowego. I myślę, że tutaj te akcesoria też się świetnie z tym sprawdzą. Czyli co, kochani, ja zabieram się za mierzenie. Do zobaczenia za chwilę. Kochani, pierwszy outfit to jest ta różowa sukienka z T K Maxx. Ona jest bardzo wygodna, to jest taka mieszanka bawełny. Ma złote guziczki i paseczek. Jest bardzo zwiewna, lekka, akurat na taką właśnie pogodę. Kochani, do niej, do niej skompletowałam sobie okulary tutaj z H and M-u, moją piękną torebkę oraz moje klapeczki Diora. Także myślę, że na poniedziałek do pracy jak najbardziej mam outfit, także jestem bardzo zadowolona. Co myślicie o takiej stylówce? Bardzo kobieca, ale też bardzo, myślę, delikatna. Taka prosta. Ja w ogóle wychodzę z założenia, że mniej to, to jest więcej, jeżeli chodzi o styl. Także, kochani, jak sami widzicie, ja bardzo lubię takie minimalistyczne rozwiązania. A torebka bardzo leciutka. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Już się nie mogę doczekać. Nigdy nie myślałam, że to powiem, że nie będę się mogła doczekać pierwszego dnia w pracy. Przymierzam kolejną propozycję.
Kochani, w propozycji numer dwa ja się czuję jak prawdziwa Paryżanka. Kochani, założyłam beret, którego nie zamierzam kupować, a bardzo mi się podoba, po prostu bardzo mi się podoba takie zestawienie, dlatego chciałam Wam pokazać. Okulary myślę, że zabiorę. Bomberka leży przepięknie, kochani, to jest rozmiar M. Ja lubię takie oversize'owe. Koszulka ma rozmiar S. Zwykły biały basic top, spodnie również w rozmiarze M. I kochani, buty, to są te sportowe buty i ta moja piękna torebka. Myślę, że bardzo fajny outfit na taki właśnie casualowy piątek do biura. Co myślicie? Bardzo piękne są te beże. Ceny zaraz Wam sprawdzę. Czuję się naprawdę jak Paryżanka na ulicach Paryża. Taką właśnie późną jesienią. Bardzo mi się podoba. A pokażę Wam jeszcze bez beretu. Bardzo fajnie. Może nawet lepiej bez. Bardzo mi się podoba. Powiem Wam, że jestem zakochana w tym y, outficie. Seksowny, kobiecy, ale bardzo, bardzo wygodny. Także to na pewno bierzemy. Kochani, bomberka kosztuje sześćdziesiąt dolarów. Jest naprawdę bardzo taka porządna. Ona jest taka krótka, crop, ale jest taka lekko oversize'owa. Taka milusia w dotyku. Wydaje się, że będzie też ciepła. Można ją nosić na wiele sposobów, właśnie do takich eleganckich spodni, bądź myślę nawet, że do spodni dresowych, na przykład do butów U G G, później już zimą, bardzo fajna. Yy, jeszcze za ciepło u nas na tego typu ubrania, aczkolwiek wiecie co, H and M często wyprzeduje rozmiarówkę. Yy, także myślę, że dzisiaj będę musiała ją zakupić. Teraz przymierzę do tej samej yy, podkoszulki, do tych spodni, kochani, oversize'ową marynarkę, która jest w promocji, powtarzam. Już przymierzę. Ten outfit, kochani, żakiet jest wspaniały, on jest, to jest e, mieszanka lnu i wełny, bardzo kobiecy, taka boss lady. E, spodnie mogłyby być trochę dłuższe, ale widzicie, jestem jednak bardzo wysoka. No niestety, ale <laughs> tak bardzo mi się podoba. Taki, to jest bardzo taki prosty look, ale bardzo moim zdaniem elegancki, czyli na pewno zakupię ten żakiet, na pewno zakupię spodnie, myślę koszulkę basic też, buty nie, ponieważ podobne mam w domu. H and M Australia. <laughs> I tutaj, kochani, ten klasyczek, ta oversize'owa koszula biała, do tego te dżinsy, które miałam przed chwilą, moje klapeczki, moja torebka. Myślę, że tak, ponieważ wzięłam koszulę w rozmiarze M, bo lubię większe, ale myślę, że jest za duża. Także przy kasie jeszcze wymienię rozmiar na mniejszy. I co, kochani, chyba mamy to. Będziemy mogli robić tak zwany mix and match, mieszać wszystkie outfity, ale się cieszę. Bardzo stylowo. Bardzo uwielbiam w ogóle białe koszule, tak jak pewnie wiecie już. Także tyle. Haul w H and M dzisiaj uważam bardzo za udany, kochani. Jest piątkowe popołudnie, jest jeszcze w miarę spokojnie. Myślałam, żeby przyjechać na te zakupy jutro, kochani, ale w soboty zawsze jest bardzo, bardzo dużo ludzi. Ja lubię na spokojnie wszystko poprzemierzać. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki szalony haul zakupowy na kilka dni przed rozpoczęciem nowej pracy. Trzymajcie się bardzo ciepło, niech Wam się dobrze dzieje i do zobaczenia w kolejnym vlogu, a będzie ich więcej już niebawem. Miłego weekendu, kochani. Trzymajcie się, pa! Kochani, po zakupach dietetycznie, moja ulubiona ryba i frytki. Wygląda bardzo smacznie. A tutaj kolejny dietetyczny obiad. <laughs> Smacznego!